Siedzi?
O, o, o. Siedzi, proszę nie Jest ładna.
Siedzi ryba u Wojtka.
Spoko ryba.
Dawaj, wypuszczaj rybę.
Stary, nie nagrywaj tego, ja na obiad będę miał. Nie nagrywaj tego.
Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, lecimy na taką wodę, jakieś stare PZW, które już nie jest PZW i to jest taka dzika woda. Także po prostu na dziką wodę lecimy. I aktualnie lecę ja, jest ze mną Wojtek.
Pa, siedzisko karpiowe.
O, patrzcie, siedzisko karpiowe.
O, to jest chyba od Kaperlana.
<laughs> I dzisiaj lecimy na metody gruntowe. Co jest? Czemu tu ludzie się kąpią?
Ty, nudyści jacyś.
No nie gadajcie, że mi się tu ludzie będą kąpali. Nie no, patrzcie na to. Tam się ludzie kąpią.
Dzwonimy na policję.
A tutaj jest taka głębokość, że to jest hit. Szukam jakiegoś miejsca na dwie osoby. Mam nadzieję, że ci ludzie nie popłoszą nam za bardzo ryb. Ale szczerze mówiąc, głupota z ich strony, że tu pływają, bo tu jest podobno spora głębokość. To jest po jakiejś, nie wiem, cementowni czy czymś takim. Także naprawdę głęboko to tutaj jest fest. Ryby jakie są, wiem tylko, że są poteczki, okonie, karpie, szczupaki. O, i tołpyga jeszcze jest. Nic więcej o tym stawie nie wiem. Także dzisiaj spróbujemy coś tam połowić. Spontaniczny wyjazd. Wczoraj wracając z ryb powiedziałem: słuchaj Wojtek, jedziemy tu jutro.
No ja powiedziałem, dobra.
No i jesteśmy. Słuchajcie, muszę wam coś pokazać, bo to jest... O! Ale ogromny pies, taki jakby nas zjadł, to chyba na raz.
I bez smyczy mają, nie dość, że mają zakaz ten, to jeszcze bez smyczy takiego wielkiego psa mają.
Może weźmiemy sobie tego psa, Wojtek. Patrzcie. Jak byk jest, widać, że tu jest zakaz pływania. I jakieś małe rybki tutaj sobie pływają.
Czy więcej zdechło jest? Tutaj jedna.
Tu jest zdechła ryba, o tu.
Tam druga, tam leży trzecia i czwarta.
Tu jest kolejna.
O kurde, stary, jest mi zdechły.
Tam jest kolejna, o tam. Ogólnie znaleźliśmy takie miejsce z pomostem fajnym.
Właśnie to wbić pod górkę chyba.
No i spróbujemy chyba tutaj połowić.
Najwyżej tu.
Tylko najgorsze będzie to, że daleko mamy do auta.
No.
Ale miejsce w sumie fajne. Ktoś sobie zrobił tutaj takie fajne miejsce. Tam jest kolejna zdechła ryba.
No bez
Tam. Nie wiem, czy to przez człowieka, czy
Prądem walnął, czy co, czy przyducha?
może przyducha. No ale małe rybki jakieś tam w wodzie widzę. Lecę chyba po sprzęt, co Wojtek? Chyba lecimy.
No lecimy.
Dobra, to lecimy. Dobra, więc słuchajcie, przeszliśmy sobie już na miejsce z Wojtkiem i powiem wam, że droga była ciężka. Strasznie ciężko było. Wszędzie było błoto. No a teraz zostało nam tylko już rozłożyć się i rozrobić zanętę, bo już wszystko mamy na miejscu. Dobra, a więc słuchajcie, zaczniemy teraz rozrabiać zanętę.
Będziemy rozrabiać Carp Master klasyczny. To jest zanęta 1-kilogramowa. Nie wiem, na jaką się rybę nastawiać, dlatego wziąłem klasyczną zanętę od Ground Bite i myślę, że będzie dobra. Wziąłem do tego jeszcze oczywiście glinę, którą sobie przesypałem w takie mniejsze opakowanie. No i słuchajcie, dodamy tej gliny i myślę, że będzie ok. Niestety ludzie tu mi nadal pływają wszędzie po tym stawie. Ja nie wiem, co oni mają w głowie, że pływać po cegielni. No ale dobra, dodajemy tej zanęty. Pierwszy raz będę tą zanętę używał. Powiem wam, że wygląda w miarę fajnie. Nie będę za dużo rozrabiał. Tak mniej więcej, no troszkę mniej niż pół zostawię. Ale ładnie pachnie bardzo. Powiem wam, pachnie pięknie. I glina. Muszę sobie załatwić jakieś, wiecie, jakieś sito, żeby to przecierać wszystko. O, coś takiego. Piękna, czarna się już robi. Zanęta. Jeszcze dodamy chyba wszystko, tak mi się wydaje, że będzie ok. Daniel, jak Daniel, musiał zapomnieć rozrobić najpierw zanętę i teraz będę musiał się bazgrać w tym wszystkim. No ale cóż, takie życie. Powinienem najpierw rozrobić zanętę, później dodać glinę. Ech. Ciekawi mnie strasznie, czy tu będą jakieś fajne rybki wpadać, czy w ogóle coś złowimy. Z tego co widać, tu jakieś zdechłe płotki leżą, także może się coś dziać. Mam białe robaczki, mam pineczki, także myślę, że będzie odpowiednio. Ale też liczę może na jakąś większą rybę i inną niż poteczki. Ale ja z każdej ryby się cieszę, także zobaczymy, co będzie. Jak coś będzie, to już będzie dobrze. Dobrze się klei. Bardzo dobrze wręcz. Teraz dodamy sobie pinek i białych robaczków. O, dobra, słuchajcie. Dodamy te białe robaczki i pineczki. Niestety mam żywe. Nie mam podtopionych ani podgotowanych, czy nie wiem, jak to się tam mówi. Wszystkie są ruchliwe. No ale spontaniczna wyprawa, także mam nadzieję, że będzie ok. Pinek więcej dodam. Zobaczymy, jak będzie. Ależ zanęta, słuchajcie. Dzisiaj będziemy nowy kij testować. Zaraz wam go pokażę. No i mam nadzieję, że jakieś pierwsze rybki na ten kij wpadną. Dobra, a więc słuchajcie, Wojtek już sobie zrobił zestaw. Również łowi na feeder. W koszyczku zanęta, którą rozrobiłem, a na haku, co to są?
Mhm. Pinki.
Pineczki, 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 tak, z zanęty wyciągnąłeś, dlatego czarne.
Mhm.
<laughs> Rób rzut.
Pięknie.
Dobra, a więc słuchajcie. Przed sobą mam ten nowiusieńki super kij, ale o nim pogadamy sobie trochę później. Jak na razie chcę podnęcić miejsce i zacząć łowić. Zobaczymy, co tu się kryje w tej wodzie. Wygląda obiecująco. Będę nęcił sobie jedno miejsce niedaleko. Klipsuję oczywiście, pięknie zaklipsowane. I tak z 5 razy. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że chociażby jakieś płoteczki tu będą, bo chcę ten kij wytestować. Jest piękny. No dobra, polujemy na rybę. Zobaczymy, czy uda mi się coś większego stąd wyciągnąć. Czy w ogóle uda nam się coś wyciągnąć. To może być różnie. To jest naprawdę głęboko. Strasznie głęboko. Mam branie, słuchajcie. Patrzcie to. Jest branie. Chyba idzie. Ale coś małego. Ach, jest pierwsza ryba. <laughs>
Kurde, po braniu to myślałem, że coś dużego.
No, pierwsza rybka dzisiaj. Płoteczka zwykła. Opa. Ale pierwsza ryba na nowy kij. Nie wiem jak. No słuchajcie, Wojtek też z pierwszą rybką.
Czerwone oczka.
No.
Fajne. Fajne, no kurde mało.
Płoteczka malutka. No to co, szybkościowe łowienie dzisiaj chyba.
No, bardzo szybkościowe.
Coś ty, gdzieś ty ją wrzucił?
No wypuściłem.
Czas wyjąć tajną broń, ale nie mogę tego otworzyć. O. Ciągnę kukurydzę, zobaczymy, może na kukurydzę uda mi się coś złapać. Myślę, że taki kawałeczek może się tu spisać, zaraz zobaczymy.
Siedzi, siedzi. O, o, o.
Siedzi?
Siedzi, proszę nie ten.
Siedzi ryba u Wojtka.
Jest ładna. Spoko ryba. Jest ładna ryba.
Uwaga. Co to jest? Płoteczka, ale ładna.
No. Jest.
No i jest płoteczka w końcu, ładna. O, no i do wody poszła prosto.
Jest.
Patrzcie, Wojtek co kolejną rybę wyciągnął.
Jest, jak jest top 3 najtrudniejszych rzeczy do zrobienia na świecie, to numer 1 jest złowienie ryby na tym stawie. Czyli zacięcie ryby na tym stawie.
<laughs> Bez kitu. Masakra. Gratuluję ci, naprawdę tutaj, żeby zaciąć rybę, to jest dramat.
Dzięki. Ale jest trzecia.
Jest piękna. Ziup.
Wreszcie.
Nie.
No nie.
Idzie, jest.
Idzie, jest. Już myślałem, że puściła. Ale to jest maleństwo. Ale słuchajcie, tutaj myśleliśmy na początku, że to będzie szybkościowe łowienie, ale tutaj złowić rybę jest normalnie czymś tak trudnym, że to hit. Kolejna poteczka. No, malutka. Ale tylko tutaj takie biorą. Hop. Wojtka branie.
O.
U mnie też, patrz.
Ciebie są takie mocne branie.
Idzie.
O kurde, co się dzieje?
Ależ, o niech, puściła? Ta, puściła, kurde, ale ten kij daje mi takie możliwości. Widzę normalnie takie mini brania, że to hit. Już dosłownie jedna zanęta nam się skończyła, plus glina nam się skończyła. Także musieliśmy kolejną rozrobić, ale no ciężko jest, ciężko, żeby zaciąć tu rybę, o matko. Słuchajcie, Wojtek idzie z rybą.
Tak, nawet nie brała.
I to nie brało, Wojtek sobie zacina, jest ryba, jest kolejna ładniejsza płotka.
No.
Jak ty to robisz, chłopie?
Kurde, nie wiem, ale jest ładniejsza płotka. Kurde, jestem profesjonalnym płotkistą.
Płotkistą. Dawaj, wypuszczaj rybę.
Stary, nie nagrywaj tego, ja na obiad będę miał. Nie nagrywaj tego! Nie no, żartuję.
Poszła. Jest i kolejna rybka u Wojtka.
O. Co ten hamulec taki? Ale patrz, jaka ładna ryba idzie.
Idzie coś fajniejszego.
O! To jest chyba największy dzisiaj.
Ja jej jeszcze nie widziałem.
Ja też.
O, no przyzwoita.
O!
Na kukurydzę.
Tak.
Przyzwoita, przyzwoita wam powiem. Fajna, fajna.
Bardzo ładna płoć. Takie płotki są bardzo fajne, bardzo fajnie się łowi.
Przynajmniej walczą.
No.
<laughs>
O, pięknie. Jest, czwarta rybka. No to się nie dziwię, ale żywa.
Idzie. Ty, coś ładniejszego.
Ładniejsza płotka.
Ładniejsza płotka prawdopodobnie.
Fajnie było, jakby jakaś na rybę wpadła.
Idzie coś ładniejszego, bo w końcu walczy. Ale ładniejsza. No ale... A, bo mi patrz, z koszyka mi nie wyleciała <laughs> zanęta do końca. A ja już rybę zaciąłem. No ale... Najważniejsze, że ryba. Taka poteczka. Ło, Wojtek, prawie zahaczyłem o ciebie i o coś mi się zahaczyło, no ale trudno. Pa, jest branie od razu.
Drift.
Cyk, cyk, cyk. Idzie.
No, ten drugi przypon tak robi.
Nie wiem już ile mam ryb, chyba tyle co ty.
No.
Ale jest kolejna.
Dogoniłeś mnie.
Dogoniłem Wojtka, kurde, słuchajcie, dzięki tej szczytówce na tym kiju wszystko robię, ale jest. Piękna poteczka. Hop.
Jest! Większa! No, wędka do 60 gramów, powiem wam. Sprawuje się. Jest kolejna. Przegoniłem Wojtka już.
Kurde, bo jak ja mam jedno branie na rok.
<laughs> Patrzcie, fajna, fajna. Hoppa. Miejsce idealne.
Kurde, jak mnie komar gryzie, no jaki debil. Nie zabolało.
Idzie.
Gdzie ryba?
Idzie kolejna ryba.
Niemożliwe.
Jest, nauczyłem się łowić ryby. Kolejna płoteczka. No, jest kolejna ryba. Już nie wiem, czy siódma, czy która już. Ale jest kolejna. Powoli, powoli zaczynam ogarniać. Hop. Ale naprawdę, naprawdę wciąć tutaj rybę to jest hit. Ja nigdzie nie było tak ciężko. Nigdzie. Wojtek, było kiedyś tak ciężko gdzieś?
Nie.
No właśnie. O. Idzie.
Ło. A u mnie nie idzie.
Idzie. Jest. Ach.
O kurde, jak się taką kurydzę przyjmie.
Haczyk 16, ale płoteczki są. Hop. O dziwo na 20 nic. Nic, nic, nic. A na 16 biorą. Idzie. Chyba. Tak, idzie. Czuję. W końcu ryba. A ta fajnie walczy. Tak. Jak na małą, bo wiem, że jest mała. Ale walczy. Opa. Lecimy. Idzie.
Nie. Dzwonię po egzorcystę, Daniel, bo ty jesteś opętany.
<laughs> Jest kolejna ryba. Kolejna foteczka. Weź, bo mi kamerę pochlapiesz. Taka malutka. Hop. Komary już mnie obłażą. Robi się noc. Idzie. <laughs> Nie płacz, Wojtek. Wszystko <laughs> będzie dobrze. Jest kolejna.
Ja ci zaraz złowię tą pygę 50 kilo.
Dobra, na tiktaki?
Tym razem na kukurydzę.
Jum, hopa. Już nie mogę się doczekać, aż przetestuję ten kij na jakiejś wodzie z karpiami. Chodzi mi o takie, wiesz, typu Grzegorzewice albo rekreacyjne stawy. To będzie bajka. Bajka. Dobra, a więc słuchajcie, teraz powiem wam trochę o kiju, którego używałem w dzisiejszym filmie. Jest to kij od Delfina, Delfin Index Bot Picker. Tak, to jest picker do 60 gram wyrzutu i on ma 3 metry, także jak dla mnie idealnie. W sumie ja mam Big Bulla 3-metrowego i 3300 i szczerze mówiąc wolę łowić na tego 3-metrowego. Do tego oczywiście kołowrotek również od Delfina X-Rec 4T z fajną szpulą, lepszy od tych moich poprzednich kołowrotków. Oczywiście linki do wędki oraz kołowrotka macie w opisie. Na Feeder sklepie możecie sobie sprawdzić, jak one wyglądają i możecie sobie je też tam zamówić. Oraz będzie również do zanęty, bo zanętę też mam z feeder sklepu i ogólnie chcę wam powiedzieć, że na tą wędeczkę, tak szczerze, szczerze mówiąc, super mi się dzisiaj łowiło. Jest mega lekka, o wiele lżejsza od mojego Big Bulla, co jest mega plusem. Przy małych poteczkach było naprawdę fajnie się pobawić, a chcę przetestować ten kij na jakiejś komercji, gdzie może jakiś karpik coś wpadnie, także tam już przetestujemy bardziej sobie ten kij, ale ogólnie kij fajny, z trzema końcowymi szczytówkami wymiennymi. Ja wziąłem sobie akurat tą najlżejszą, co dzisiaj mi naprawdę się spisała, no bo przy takich małych rybach brania są malutkie. Dobra, a więc słuchajcie, nadszedł koniec naszej wyprawy. Powiem szczerze mówiąc, że nie jest źle. Jak na dziki staw nie oczekiwałem żadnych mega wielkich rezultatów. Wczoraj na spontanie tak wyszło, że zaplanowałem dzisiejszą wyprawę i wyszła w sumie spoko. Przetestowaliśmy sobie mój nowy kij i połowiliśmy trochę płoteczek, ale naprawdę tutaj te płotki tak było ciężko zaciąć. Naprawdę nigdy czegoś takiego nie było. Nigdzie. Ciężka sprawa. No ale trochę ich się udało połowić. Wojtek, jak ci się podobało?
Złowiłem największą płotkę dzisiejszego wypadu.
Dokładnie tak. A ja już z tego pięknego, dzikiego stawu będę się żegnał. Wbijajcie na mojego Instagrama, tutaj macie nazwę. W opisie macie Instagrama Wojtka oraz jego kanał. A już się z wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego.